Witam Was na Network Marketing T V. Słuchajcie, mam tutaj kolejną super gwiazdę marketingu sieciowego. Człowieka wytrwałość, tak bym go określił, znam go już parę lat i chciałem przedstawić, zaoferować Wam jego historię i informacje bezpośrednio od niego. Przedstawiam Wam Artura Rdzonka. Witam Cię, Artur.
Cześć Piotruś.
Słuchaj, chciałem, żebyś opowiedział ludziom swoją historię, jak Ty zacząłeś w ogóle network marketing, skąd się to wzięło i jak zacząłeś swoją historię z networkiem.
Piotr, marketing sieciowy dla mnie to było no, przeszło dziesięć lat temu. Można powiedzieć, że szukałem czegoś w życiu. Natomiast no, na pewno zbiegło się, myślę, że dwie bardzo ważne dla mnie osobiście sytuacje w życiu. Pierwsza to było to, że umarła moja mama. <clears throat> Czułem się po części winny ku temu, że nie mogłem jej poświęcić tyle czasu, ile, ile mogłem. Powinienem poświęcić, bo byłem ciągle w pracy. Pracowałem w korporacji i byłem ciągle w pracy, czyli no, nie poświęciłem jej tyle czasu i miałem w pewnym stopniu wyrzuty sumienia, że, że osobie, którą tak naprawdę bardzo kochałem i, i, i nie poświęciłem jej tyle czasu i po prostu gdzieś ten świat przebiegł między, między palcami. Druga rzecz to jest to, że no, pracowałem w korporacji, dużo zarabiałem, a pracodawca starał się po prostu mi te zarobki no, ograniczać, czyli w pewnym stopniu byłem, no nie miałem możliwości właściwego rozwoju i myślę, że te dwie rzeczy, jedna bolesna, a druga taka życiowa, spowodowały, że zacząłem czegoś szukać. No i tak w ten sposób trafiłem na branżę marketingu sieciowego i myślę, że to wszystko gdzieś we mnie gdzieś się rodziło i myślę, że we właściwym momencie ta branża do mnie przyszła.
Ciekawy jestem, Jednej rzeczy, ponieważ opowiadałeś mi, jak to było u Ciebie po prostu w Twoim firmie, w której osiągnąłeś swój pierwszy duży sukces, a gdzie dużo innych ludzi po prostu weszło do firmy, albo wszyscy zaczęliście powiedzmy w podobnym czasie i dużo ludzi, którzy osiągnęli pozycje, natknęli się, wysokie pozycje, natknęli się na jakieś problemy, przeszkody i wycofali się, tak? I po prostu nie poszli naprzód z tą firmą, a Ty byłeś po prostu człowiekiem, który wytrwał, tak? I osiągnąłeś duże rezultaty. Powiedz coś więcej na ten temat, ponieważ wytrwałość to jest ten, ten, ten element, który ja na przykład podziwiam a propos Twojej osoby, bo znamy się już długi okres czasu i widzę po prostu Twoją konsekwencję i tak samo historycznie mógłbyś coś na ten temat powiedzieć, prawda?
Piotr, tutaj to myślę, że należy wrócić do moich korzeni sportowych, tak? Myślę, że we mnie jest ta żyłka tego sportu, bo uprawiałem sport wyczynowo, miałem spore osiągnięcia. No i stara dewiza, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Akurat no, można powiedzieć, że w mojej historii w marketingu nie miałem łatwo, ponieważ no, trudno się dogadywaliśmy z korporacją, trudno dogadywaliśmy się z managementem w, w Polsce. I ta moja droga na szczyt była taka usłana, nazwijmy, no nie różami na pewno. To wszystko było takie, no generalnie mocno, no mocno pod górę było, jednymi słowy. I to jest bardzo ważna taka cecha, że bardzo często ludzie nie zdążą wytrwać, nie dotrwają do tego, do tego sukcesu, bo na sukces tak naprawdę każdy z Was jest skazany. To jest tylko kwestia, czy macie to u siebie w głowie, bo to wszystko rodzi się w naszej, w nasz, w naszej głowie. I tak naprawdę kwestią jest konsekwencja i dążenie do, do, do tych swoich marzeń, oczywiście jeżeli je po prostu posiadacie. Dlatego myślę, że tutaj ważną kwestią jest to, czy jesteś wytrwały i czy masz te swoje ambicje, żeby osiągnąć ten cel i czy potrafisz też patrzeć do przodu, bo myślę, że tu jest bardzo też ważna taka wizja spojrzenia dużo dalej niż w danym momencie po prostu jesteśmy. Cenię ludzi, którzy grają w brydża, cenię ludzi, którzy grają w szachy. Ci ludzie mają takie no, spojrzenie troszeczkę inne, potrafią przewidzieć kilka ruchów, ruchów, ruchów do przodu i to jest po prostu bardzo, bardzo ważne. Natomiast ta wytrwałość jest rzeczą bardzo, bardzo istotną, bo bardzo często kończymy, a jeszcze tak naprawdę nie zaczęliśmy tej naszej właściwej drogi. Myślę, że tutaj ta dewiza i to hasło, co cię nie zabije, to cię wzmocni, to wtedy jeszcze lepiej, bardziej, bardziej smakuje.
I Ty dzięki temu stałeś się numer jeden człowiekiem w tej, w tej firmie, tak? W Polsce.
Piotr, no moja przygoda z marketingiem, tak jak powiedzieliśmy, trwa ładne kilka lat. Można powiedzieć, że żyję z tego, bo robię to zawodowo. Natomiast no, nigdy nie zarabiałem znowu jakichś bardzo dużych pieniędzy w marketingu, bo znam ludzi, którzy zarobili dużo, dużo więcej. Mój najwyższy czek w branży to było ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, pięćdziesiąt trzy czy pięćdziesiąt cztery, nie pamiętam w tej chwili. To jest czek udokumentowany, bez żadnych dodatków jeszcze premiowych.
Z pla- czysto z planu marketingowego.
Czysto z planu marketingowego.
Natomiast no, regularnie zarabiałem pieniądze około dziesięć tysięcy dolarów, dolarów miesięcznie. Natomiast wiedziałem, że stać mi na dużo więcej, a przede wszystkim wiedziałem, żebym moi ludzie zarabiali takie pieniądze, ja muszę zarabiać dużo, dużo, dużo więcej. To jest ta kwintesencja planów marketingowych, która dzisiaj po prostu jest na, na, na rynku.
Ciekawą rzeczą jest po prostu twoje doświadczenie, ponieważ a, w firmie, w której osiągnąłeś duży sukces, ty zrobiłeś wszystko dobrze, ale firma w tym momencie po prostu no nie, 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 do, nie sprostała po prostu wyzwaniom, tak? Nie dopasowała się do odmienności kulturowych polskiego rynku. Um, I bo czasami po prostu ludzie nie wiedzą, w jaki sposób wybrać firmę, w jaki sposób ocenić firmę. Ja cały czas powtarzam, że nikt nie może osiągnąć sukcesu w firmie, która upada z jakiegoś powodu, albo która zawodzi, bo może to jest lepsze, lepsze powiedzenie. Ja mówię cały czas, że na sukces to musi się składać dwieście procent. sto procent musi pochodzić z produktywności pojazdu, czyli firmy, to w jaki sposób zarabiasz pieniądze, a drugie sto procent musi podchodzić od ciebie. Ty dajesz sto procent, jak to wyglądało? Dlaczego po prostu tak ważne jest, żeby wybrać właściwą firmę, która będzie na rynku długoterminowo, która jest poważna?
Jak wiesz, pracowałem dla jednej z największych firm na świecie. Ta firma ma się bardzo dobrze. Natomiast wszędzie jest polityka i myślę, że dzisiaj bardzo jest ważne to nie tylko dla jakiej firmy będziesz pracował, nie tylko z jakim produktem będziesz pracował, może bardziej z produktem i z firmą, ale również no, musisz mieć przychylny zarząd, przychylną całą, całą strukturę, która tak naprawdę jest gotowa grać w tym samym zespole jak, jak ty.
Zarząd, management.
I, I tak naprawdę dzisiaj myślę, że bardzo ważnym jest wybór właściwej firmy, bo dzisiaj na rynku światowym jest dużo dobrych firm, jest mnóstwo bardzo dobrych produktów, natomiast jest bardzo mało szans biznesowych. I myślę, że to jest dzisiaj bardzo ważne i bardzo istotne przy podejmowaniu tej, tej decyzji, decyzji bardzo często na, na, na całe życie, bo, bo myślę, że dzisiaj po to wiążemy się z marketingiem sieciowym, z branżą, która na pewno będzie mocno ewoluowała w najbliższych, w najbliższych latach. Ostatnio przeczytałem taki bardzo fajny artykuł porównujący branżę marketingu sieciowego do rynku chińskiego. Tak? Kiedyś rynek chiński był rynkiem no, niedocenianym, rynkiem takim no, zepchniętym na, na, na bardzo nisko ocenianym. Dzisiaj jest to jedna z największych gospodarek na świecie. Tak? Marketing sieciowy też cały czas jeszcze jest niedoceniany, chociaż coraz bardziej mocno, coraz mocniej wspierany. Również i w Europie, również i w Polsce uniwersytety, znani ludzie, bardzo bogaci, sławni ludzie wspierają tą branżę jako pewną formę przedsiębiorczości. I myślę, że tak naprawdę branża marketingu sieciowego w Polsce i w Europie to jest coś, co dopiero się rodzi. Rok dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty udowodni właśnie to, że pracujemy i jesteśmy w fantastycznym, fantastycznej branży, ale jesteśmy również w właściwym czasie, bo tworzymy historię i dzisiaj możemy to otwarcie powiedzieć do, do słuchaczy, do osób, które nas oglądają, że tak naprawdę ta branża spełni marzenia i oczekiwania wielu, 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 wielu ludzi. I to jest po prostu piękne, po prostu tworzymy historię.
Jedną ważną rzecz powiedziałeś, bo czasami są firmy, powiedziałeś, że jest dużo dobrych produktów, Jest dużo dobrych firm, tak? Czasem, ale nie są, niekoniecznie te dobre firmy są dobrymi szansami, tak? Są to dobre firmy, które są dobre dla firmy, tak? <laughs> Ale niekoniecznie dla ludzi, którzy z nimi współpracują. Ponieważ kolejną ważną rzeczą jest to, czy człowiek jest wynagradzany we właściwy sposób za, za swoje wysiłki, tak? I czasami po prostu nie wygląda to w praktyce dokładnie tak, jak ma wyglądać. Po prostu ludzie działają z firmami, w których tak naprawdę nie mają szans na osiągnięcie tego, co chcieliby osiągnąć z kilku różnych względów, tak, prawda? I ludzie nie wiedzą, w jaki sposób i nie wiedzą po prostu, dlaczego ciężko pracują, chcą poruszyć się naprzód, ale nie mają rezultatów, które chcieliby mieć. Tak? To, także to jest tak samo ważne.
Znaczy, prawda jest taka, że branża marketingu ewoluuje. Ona bardzo mocno ewoluowała przez ostatnie sto lat. Tak naprawdę przeszła ogromną metamorfozę. Dzisiaj branża marketingu sieciowego jest bardzo blisko biznesu klasycznego. Ja zawsze to potwierdzałem, że te firmy będą się rozwijały bardzo szybko, te, które będą potrafiły być dostosowawcze do, do, do firm klasycznych, działających w tradycyjnym systemie. Dzisiaj myślę, że wiele banków, wiele instytucji państwowych czy, czy, czy ogólnie rzecz biorąc korporacji zaczyna korzystać z tych i czerpać te, te wzorce, które dzisiaj są fundamentem w branży marketingu, marketingu sieci, sieciowym. I to jest, myślę, że bardzo ważne i bardzo istotne. Niepokojącą rzeczą jest to, że dzisiaj ludzie szukają tych tak zwanych okazji na poziomie bycia pierwszym, tak? Ja wiem, co to znaczy, ponieważ byłem pierwszy, zaczynałem wtedy, kiedy jeszcze no, niewiele było, jeżeli chodzi o całą infrastrukturę, jeżeli chodzi o działania operacyjne firmy czy korporacji. Jest to ogromne, ogromne, ogromne wyzwanie, ogromne, ogromne zobowiązanie, bo często obserwuję, że ludzie chcą, przechodzą z firmy do firmy, bo coś startuje, coś nowego. Bycie pionierem w mojej definicji to jest tak, tak zwany Indianin ze strzałą w dupie, czyli generalnie rzecz biorąc osoba, która nie ma łatwo i ma bardzo trudno i bardzo często rezygnuje, zanim przychodzą te właściwe rezultaty. Także nie łudźcie się tym, że zaczynacie coś nowego, projektu jeszcze nie ma, wystartujecie, to jest promil, promil tym ludziom, którym się po prostu uda. Lepiej przyłączyć się do projektu, który chodzi dwanaście, dwadzieścia miesięcy, dwadzieścia cztery miesiące na, na rynku, działa operacyjnie i wtedy przyłączyć się i to jest wtedy właściwy czas na to, żeby zająć się właściwą firmą, z właściwym produktem, we właściwym zaangażowaniem w, w dany projekt. To jest wtedy większa gwarancja niż bycie pierwszym.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Oprócz wytrwałości, na co byś postawił ty dla ludzi, co potrzeba, żeby ludzie mieli albo zrobili, robili, żeby mogli osiągnąć sukces? Co ty robisz, co ciągle i ciągle działa dla ciebie i co rekomendujesz jako jedną rzecz po prostu, a, dla, żeby ludzie robili, że wtedy osiągną sukces?
Najważniejszą rzeczą jest systematyczność. Ja jak wchodziłem do mojej poprzedniej firmy, zadałem jednej z multimilionerek, wtedy mieliśmy takie szkolenie, zadałem jedno pytanie: Betty, powiedz mi, jaka jest historia twojego sukcesu? Wtedy Betty powiedziała: Artur, pięć spotkań dziennie, pięć spotkań dziennie, pięć spotkań dziennie. I tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie konsekwencja. Branża marketingu sieciowego jest piękna, ponieważ oparta jest o zaufanie, o zaufanie do produktu, o zaufanie do firmy. Potem pojawiają się emocje, emocje, które są pozytywne, jeżeli zaczynasz zarabiać pieniądze.
Wszystko inne to jest tylko konsekwencja wypadkowa tego, tego twojego ciągłego działania i dążenia do celu, który sobie postawiłeś. Ważne, że ten cel musisz mieć. Jeżeli nie masz celu i nie wiesz, w którą stronę idziesz i gdzie w ogóle idziesz, to nie wiesz, czy dojdziesz i nie wiesz, gdzie w ogóle dojdziesz. I myślę, że tutaj tak zwaną kwintesencją tego, co, co zapytałeś, Piotr, to jest po prostu konsekwencja w dążeniu, w działaniu, w systematyczności, powtarzaniu tego codziennie, codziennie i jeszcze raz, i jeszcze raz. Wzmacnianie ludzi, odpowiedzialność za ludzi, praca z ludźmi, kochanie ludzi tak naprawdę. I radość moja, jeżeli moi partnerzy osiągają sukces. Nie ma nic tak naprawdę piękniejszego niż zadowolonego partnera, który odbiera właściwe wynagrodzenie i może zapłacić rachunki, pojechać na wakacje, kupić sobie nowy samochód, nowy dom, zmienić, podnieść standard życia swojej rodziny. To są te, te wartości, które jakby tutaj najbardziej nas cieszą. Ludzi, którzy tak naprawdę są na tym froncie i działają z ludźmi. To jest bardzo, bardzo istotne.
Super, dziękuję Ci, Artur. Wszystkiego dobrego. Dla wszystkich Was mam nadzieję, że to dla Was było pomocne. Oglądnijcie to ciągle i ciągle i ciągle, ponieważ jest tutaj wiele różnych bardzo wartościowych wskazówek. Zwłaszcza że jest to człowiek, który nie jest teoretykiem, ale jest to człowiek, który po prostu zrobił to przynajmniej dwa razy, osiągnął po prostu sukces w dwóch różnych projektach i, i, i macie po prostu tutaj informacje z pierwszej ręki od jednego z najważniejszych ludzi, po prostu myślę, w kolejnych lat po prostu w polskim marketingu sieciowym. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na szczycie.
Tak naprawdę zaczynamy dopiero.